Z okazji stulecia wybuchu I wojny światowej w Chorzowskim Centrum Kultury zorganizowano konferencję naukową upamiętniającą poległych, którzy zginęli w konflikcie, jaki toczył się na arenie światowej od 1914 roku.
Staramy się jako Chorzowskie Bractwo Rycerskie obchodzić ważne rocznice z dziejów państwa polskiego i Śląska. I myślę, że stulecie wybuchu I wojny światowej jest taką rocznicą, którą warto po prostu obchodzić.
W wojnie udział wzięło wiele tysięcy Ślązaków.
Niektórzy zginęli, czego świadectwo mamy tutaj na Śląsku, a także i w Chorzowie, w parafii Świętego Józefa, na cmentarzu istnieje krzyż, mogiła poświęcona poległym Ślązakom.
W programie konferencji znalazły się uroczyste wręczenie dyplomów honorowym członkom Chorzowskiego Bractwa Rycerskiego Bożogrobców oraz sesje uznanych ekspertów z Instytutu Historii Uniwersytetu Śląskiego czy Muzeum Górnośląskiego w Bytomiu.
Myślę, że te referaty są dość różne, zróżnicowane, począwszy od takich ciekawych aspektów jak postawa związków zawodowych, Kościoła w czasie I wojny światowej, do bardziej takich popularnych.
Podczas wykładów można było się dowiedzieć wielu ciekawostek, których próżno szukać w podręcznikach historii.
No, będę mówił o wszystkich tych zdobyczach I wojny światowej, które potem rozwinęły się w okresie międzywojennym, no i w okresie II wojny światowej. Ciekawostkami to w zasadzie to tutaj są wszystkie te śmiercionośne środki, których używały walczące strony, czyli czołgi, które były bardzo takie pokraczne, nieporadne w poruszaniu się po terenie i można je porównać z tym, co mamy dzisiaj. Samoloty, te, które latały w 1914 roku nad walczącymi żołnierzami, rozwijały prędkość około 80 km na godzinę. Możemy sobie porównać, co się dzieje dzisiaj.
Warto pamiętać, że zarówno Józef Piłsudski, jak i Edward Śmigły nie byli zawodowymi wojskowymi. Józef Piłsudski w ogóle był samoukiem, nie znał na przykład zasad musztry w ogóle. No to bardzo niepotrzebne. A Edward Śmigły, trzeci marszałek Polski, był z wykształcenia artystą malarzem. Pisał piękne wiersze, piękne pastele malował, no ale życie tak zaplanowało, że zapisał się w naszej pamięci jako marszałek Polski.
Pierwsza wojna światowa zakończyła się 11 listopada 1918 roku. Zginęło w niej ponad 6 milionów Polaków.
Powstało z inicjatywy księdza Józefa Szafranka.